Najlepiej pamiętajmy o tym, żeby zawsze zabierać wszystko, co ze sobą przynieśliśmy, łącznie z kluczami, pieniędzmi, znajomymi, przyjaciółmi, portfelami, dokumentami i śmieciami.
No ja mam nadzieję, że nie zapomnę e, operatora dzisiaj z plaży. Popołudnia nad Wisłą to zawsze idealny motyw na relaks, ale dziś drinki z palemką i leżaki zamieniamy na rękawiczki i worki na śmieci. Dzielnica Wisła w związku ze Światowym Dniem Sprzątania zaprasza do wspólnego sprzątania nadwiślańskich plaż. Jakie rejony konkretnie będą sprzątane?
Sprzątane będą te wszystkie, które są najpopularniejsze nad Wisłą, czyli wszystkie plaże. Mieliśmy plan, żeby to było tylko sześć, pięć plaż, ale okazuje się, że mieszkańcy na przykład na Żoliborzu czy na Bielanach, przystań Młociny, która ma też swoją plażę, sami się zaczęli do nas zgłaszać, pisać do nas, że oni bardzo chcieliby się zająć swoimi plażami, swoimi terenami i to super, o to nam właśnie chodzi. Wisła jest nasza wspólna i Wisła jest dla wszystkich, więc wszyscy wszystko sprzątamy.
To też trzeba zaznaczyć i jakby opowiadać o tym mieszkańcom, że jeżeli oni nie sprzątną po sobie, korzystając z tej przestrzeni, to znaczy, że środki publiczne muszą być przeznaczone właśnie na ten cel.
Dla pierwszych osób, które zbiorą pełen worek odpadu z wybranej frakcji, oczywiście mamy niespodziankę w postaci plakatów.
I nie tylko.
I nie tylko.
Chodzi nam o to, aby edukować mieszkańców o tym, aby no, ograniczali te śmieci, które sami e, zużywają i tym samym, aby przyczyniali się do tego, aby jednak nasza planeta była w lepszym stanie, żebyśmy ją zostawili przyszłym pokoleniom w lepszej kondycji niż ona jest teraz.
Powstał taki specjalny punkt, gdzie co weekend odbywały się konkretne warsztaty.
W tym roku to był punkt edukacji ekologicznej na Bulwarze Karskiego. Otworzyliśmy ten też punkt edukacji ekologicznej na Golędzinowie, po drugiej stronie Wisły. Tam przez cały sezon mnóstwo pasjonatów, którzy zajmują się ekologią, e, świadomą konsumpcją, zdrowym podejściem do tego, jak korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw w taki sposób, żeby podkreślać na przykład hasło nie wyrzucaj, wykorzystaj.
No to co, lecimy, sprzątamy, do działania.
Do działania.
Kończysz imprezę, zabieraj swoje śmieci. Samokontrola dzień w dzień, z segregacją śmieci, z tym, żeby nie śmiecić, żeby przez przypadek nam nie wypadło z kieszeni, bo wiem, że lubi nam przez przypadek coś tam wypaść czasami, zwłaszcza jak nie widzimy kosza po drodze gdzieś, no to nie schowamy do kieszeni, nie przeniesiemy tego do momentu, kiedy będzie można wyrzucić, tylko mm, o, nikt nie widział.
Mi niestety najczęściej z kieszeni wypadają pieniądze, tak, tak to bywa.
A to akurat gdybyśmy pieniędzmi śmiecili, to by było bardzo czysto. <laughs> Nikt by ich nie ominął.
Pokaż, pokaż, bo ja widzę, że tam trzymasz w rączce. Co to jest?
Muszelka i pięć złotych.
Pięć złotych!
Wolę wejść w zielone i wybrać, co tam znajdę. Jak...
E, mogą być skarby.
Mogą mieć skarby, kto wie.
Królują papierosy i kapsle po piwie.
Pięciozłotówki też podobno królują.
To nie pierwszy raz, kiedy dzielnica Wisła wyrabia wśród mieszkańców nawyki ekologiczne i jak słyszeliśmy, nie po raz ostatni. To co? Widzimy się w kolejnym sezonie.